Witam wszystkich w Żarłok TV. W dzisiejszym odcinku z nietuzinkowym gościem, niezwiązanym ze światem gastronomii, ale lubiącym smakować jedzenie dobre i nie tylko. Czyli Aleks Barszczewski ze swojego kanału na YouTubie. Witam cię serdecznie.
Witam cię serdecznie, miło być tutaj gościem.
Miło również gościć człowieka, który po części w swojej karierze jest konsultantem od negocjacji, więc może coś wynegocjuje nam dzisiaj smacznego. No i ja na wstępie chciałbym polecić wszystkim tym kanał Alexa, którzy mają problemy z komunikacją i z komunikowaniem czasami bardzo prostych rzeczy, na przykład szefowi, z prośbą, ze zwróceniem się o podwyżkę. Ale to, co bardzo doceniam w twoim kanale, to to, że zwracasz uwagę na kulturę osobistą i te relacje właśnie międzyludzkie na poziomie koleżeństwa, rodziny, właśnie żeby lepiej się żyło trochę.
No oczywiście, wiesz, bo jeżeli mamy takie otoczenie, to nam się dobrze żyje. I oczywiście świata nie zmienimy, ale zawsze możemy stworzyć sobie bańkę bardzo różnych ludzi, którzy będą nam pasować, prawda? I to właśnie coś takiego sobie robię w życiu od bardzo dawna zresztą.
No i właściwie walczysz z chamstwem w ten sposób.
Czy ja wiem, czy to jest walka? Ja sobie mówię, niech sobie chamstwo będzie gdzie chce, ale nie w moim świecie.
Mhm.
Czyli na moim kanale generalnie nie ma chamstwa. Jak się zdarzają jakieś rzeczy, ktoś dostaje ostrzeżenie, potem znika, bo po prostu nie mam czasu się bawić. A cała reszta, no wiesz, chamstwo się szerzy, ale chamstwo płaci samo cenę za to, że jest chamstwem, bo wiele rzeczy dla tych ludzi jest po prostu niedostępnych, prawda? Wiele rzeczy, jeśli chodzi o jakość życia, które dla nich mogą się wydać w ogóle nieosiągalne, one są w sumie łatwo osiągalne, jeżeli się inaczej komunikuje z odpowiednimi ludźmi i w odpowiedni sposób.
To sprawdzimy dzisiaj, jak komunikujemy się z pistacjami, gdyż jesteśmy na ulicy Łobzowskiej. Zaparkowaliśmy niedaleko nowo otwartej knajpeczki Pistachio Box. Pistachio Box być może, która serwuje herbatkę, kawkę po turecku i słodkości na bazie pistacji. Idziemy coś smacznego zjeść, a potem o tym porozmawiamy.
Tak, miejmy nadzieję, że to będzie smaczne.
Jak zawsze w Żarłok TV zdarzają się różne wpadki, <laughs> ale mam nadzieję, że...
Bo ja tu jeszcze nigdy nie byłem.
A, nie byłeś tu jeszcze, no tak.
No oczywiście, że nie. I dlatego tu wybrałem.
<clears throat>
Powiedziałem, tutaj się spotkamy, bo tu jeszcze nie byłem. Trzeba zdobywać nowe doświadczenia.
Tak jest, przygoda.
Minister zdrowia ostrzega przed oglądaniem Żarłoka na czczo.
Wróciliśmy po wizycie w skrzynce pistacjowej. Jak oceniasz te smakołyki, które zjedliśmy?
No wiesz, to były bardzo smaczne rzeczy, aczkolwiek dużo tego nie można zjeść, jak sam widziałeś. Także no, na takie spróbowanie, jakie zrobiliśmy, to myślę, że to było całkiem niezłe.
Ja dostałem deser z kozim serem w środku, przypominający małą pizzę. Rzeczywiście to było tak słodkie, że dużo tego nie można zjeść i dostałem paczuszkę do domu. To, co zostało, to się nie zmarnuje. Pistacje. Czy ty orzechy również inne lubisz i pistacje? Jak to u ciebie jest?
Wiesz co, ja generalnie bardzo lubię pistacje, lubię też inne orzechy. Na przykład makadamię bardzo lubię, czy normalne orzechy włoskie. No ale pistacje tutaj właśnie, to była taka pizza, tylko zamiast ciasta było to zrobione z pistacji, więc to jest całkiem niezła koncepcja.
Koncepcja turecka.
Turecka, tak jest.
<laughs> I dla tych, którzy lubią kozi ser, rzeczywiście czuć, że ten kozi ser się rozpływa w środku, ale trzeba było to czymś przepić. I ty wziąłeś mocną herbatę turecką.
Tak, ja wziąłem normalną turecką herbatę i ona była w porządku, pasowała do tego.
Ale czy to była taka mocna w skali od 1 do 10 tej mocy? Ile byś jej dał?
Wiesz co, no była przyzwoicie mocna. Nie było, wiesz, nie była to esencja herbaciana, ale przyzwoicie mocna.
Mhm.
Myślę, że to akurat pasowało.
Ty chyba kiedyś byłeś w Turcji. Czy tam piłeś herbatę?
Tak, no ja byłem w Turcji nie tak dawno, chyba z półtora tygodnia temu, ale to serwowali tam taką samą herbatę jak tutaj.
Okej, bo ja dostałem tymiankową herbatę.
Mhm.
Bardzo ciekawe, czegoś takiego jeszcze nigdy nie piłem. Jasna, zielona herbata, delikatna i kojarząca się z naparem ziołowym. Jeżeli ktoś lubi sączyć melisę, to myślę, że taka herbata jest uspokajająca, relaksująca, jak spotkanie z dzisiejszym moim gościem.
Mhm. No to jest bardzo miłe z twojej strony. <laughs>
Słuchajcie, no człowiek na YouTubie, który nagrywa właśnie, co ty nagrywasz?
Wiesz co? To jest dobre pytanie. Ja nagrywam wideo. <laughs> To jest proste. Jak mi powiesz, dlaczego, jak mnie zapytasz, dlaczego to robię, to robię to po prostu, żeby przekazać fajnym ludziom różną wiedzę, czy różne przemyślenia i spostrzeżenia, które w normalnych mediach raczej nie znajdziesz, w szkole cię tego nie nauczą, a które są bardzo przydatne do tego, żeby dobrze żyć po prostu.
A czy ciebie mylą z coachem?
Wiesz co, to znaczy, czy mylą mnie z coachem. Ja kiedyś oczywiście używałem tego określenia, nawet jeszcze w nazwie firmy mam Management Training and Coaching, ale to jest z lat 90.
Mhm.
Jak to jeszcze coś innego znaczyło. Dzisiaj to bardzo od tego uciekam, bo mówię, nie mam z tym nic wspólnego. Coachy jest więcej niż ludzi z prawem jazdy w Polsce. <laughs> I tutaj nie ma z tym kompletnie nic wspólnego.
Obejrzyjcie kilka jego wykładów, takich wykładzików, czasami zahaczających nawet o stand-up, bo ty działasz na przestrzeni, na polu języka polskiego, czyli właściwie jak się komunikować w sytuacjach czasami niezręcznych, czasami jakichś, powiedzmy, bolesnych, właśnie jak unikać chamstwa i to wszystko mi się podoba, bo to jest na bazie języka polskiego.
No tak, no jeżeli używam języka polskiego, to musi to być na bazie języka polskiego. Myślę, że gdybym robił coś takiego po niemiecku, to miałbym znacznie mniejszą publiczność w tym kraju, <laughs> ale byłoby to możliwe oczywiście, ale to nie tak. Także wiesz, języka polskiego trzeba używać, nawet jak się go nie używa perfekcyjnie, bo ja tu jestem najlepszym wzorem, że nie musisz być idealny, żeby mieć sukces, bo ja za dużo błędów robię też, również po polsku.
Ale właśnie, co miałem na myśli, że oczywiście mówisz po polsku, ale analizujesz ten język i wchodzisz w meandry tego, jak dobrać właściwe słowo do tego, co chce się osiągnąć.
Mhm.
I to jest takim chyba clue. Przykładowo w filmach już klasycznych, kultowych w pewnych kręgach, można by <laughs> powiedzieć zapewne, jak wynegocjować pożyczkę, nie pożyczkę, tylko <laughs> podwyżkę u szefa, jest, tak naprawdę wchodzisz w słownictwo, w język polski.
Podwyżkę.
Właśnie to uczysz, jakiego dobrać słowa.
No. No tak, tylko akurat ten film, o którym mówisz, to jest stary film, nagrany ileś tam lat temu, podczas jakiejś imprezy, konferencji dla artystów.
Mhm.
I to po prostu mieliśmy czas i ktoś powiedział, dobra, jakbyś to zrobił, to mówię, no chodź na salę, na środek sali i pokażę ci. To jest stary film, teraz wyszły lepsze rzeczy, bo na przykład, jeżeli już chodzi o takie rzeczy, to opublikowałem film o tym, jak odpowiadać na pytania przy rekrutacji, żeby zwiększyć szanse na przykład.
Też dobry, też dobry.
No, oczywiście, że w takich sprawach trzeba zwracać uwagę na to, jakich słów, jakiego języka używamy, bo tu nie chodzi tylko o takie proste tu komunikowanie się, walenie cepem, tylko chodzi o to, żeby w głowie rozmówcy wygenerować, stworzyć odpowiednie obrazy, puścić mu odpowiedni film i te filmy wpływają na jego samopoczucie, wpływają na jego odczucia i chcę, żeby one były dla mnie korzystne.
Mhm. Ale myślisz, że ci wszyscy HR-owcy, wszyscy rekruterzy oglądają twoje filmy i są już przygotowani?
Nie, nie sądzę. Nie sądzę. Poza tym, wiesz, akurat w tym filmie to ja bardzo proste rzeczy tam mówię. Ja po prostu wziąłem kilkadziesiąt czy kilkanaście pytań, chyba już nawet nie pamiętam, ile ich było, takich typowych pytań rekrutacyjnych i podpowiedziałem, jak sobie z nimi poradzić. Takie trudne, na przykład ile pan chce zarabiać, albo dlaczego pan zmienił pracę, bo to nie są banalne rzeczy, źle powiesz, to jesteś na zewnątrz. Ale tak naprawdę, jeżeli ja na przykład w mojej działalności wspieram też ludzi, którzy starają się na najwyższe stanowiska gdzieś, do zarządu dużej firmy, to jest zupełnie inna para kaloszy i tam musi wszystko grać. To co widać w internecie, to co pokazałem, to jest troszkę tak jak zabawa w piaskownicy, ale już wystarczy, żeby się odbić od znacznej większości innych ludzi.
No właśnie, bo w Polsce jest z tym pewien problem, chociaż może nie wiem, czy w Polsce, może też ludzie za granicą też mają tego typu problemy właśnie, bo jest to sytuacja stresująca, kiedy mamy spotkać kogoś, od kogo zależy nasz los, nasze zarobki i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. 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 Mhm.
Czy ty w jakiś sposób praktykujesz z ludźmi to w praktyce, to znaczy jakieś takie ćwiczenia, bo teoria u ciebie to jedno, można się tego nauczyć, ale co innego w praktyce.
Mhm. Mówisz teraz o tych ludziach, których komercyjnie wspieram, tak?
Tak.
Oczywiście, oczywiście, to bierzesz człowieka, bierzesz to stanowisko i próbujesz stworzyć produkt, który tam pasuje, uzasadniasz albo kompensujesz rzeczy, których tu brakuje w tym produkcie czymś innym i potem jeszcze musisz nauczyć człowieka stosowania tego. To są dwie różne rzeczy. No ale to się wszystko robi, to nic takiego właściwie. Trzeba tylko wiedzieć jak.
Żarłok TV.
To twoje delektowanie życiem, jak tego uczysz właściwie? Czasami teraz mówisz, żeby odpuścić, tak? Co odpuszczać w życiu, żeby cieszyć się bardziej?
Wiesz co, ja myślę, że to trzeba odwrotnie, nie? Trzeba sobie powiedzieć, jakie rzeczy są dla mnie ważne i o te rzeczy zadbać i de facto całą resztę mieć, przepraszam za mój język, wywalone, że róbcie co chcecie beze mnie.
Mhm.
Czyli to nie jest kwestia katalogu rzeczy do odpuszczania, tylko jest katalog rzeczy, które są dla mnie ważne. I dopóki mam to, co jest dla mnie ważne, to mogą być różne rzeczy, prawda? Nie chodzi niekoniecznie materialne, to różne historie są. To tą cała reszta mówię, coś, czym się będę przejmował.
No, dlatego mnie dzisiaj bardzo się podoba, że jesteśmy sobie tutaj z Aleksem i rozmawiamy. Bo dlaczego mnie zafascynowała twoja działalność, ta zakulisowa, o której tak mało mówisz na YouTubie, bo lepiej, żeby ona została w cieniu.
Mhm. Mhm, mhm.
Zawsze, kiedy oglądałem filmy sensacyjne, wiecie, jakiś terrorysta wchodzi gdzieś, więzi ludzi.
Mhm.
No to dochodzi do takiego momentu, że o, tam FBI dzwoni, słuchajcie, sytuacja jest ciężka. Dzwonimy po negocjatora. Słuchaj, wiesz, w Polsce, słuchaj, nie da się tego załatwić. Dzwoń po Aleksa, słuchaj, on przyjdzie, to jest gość, który, wiesz, przyjdzie, pogada, wyjaśni wam, o co chodzi, on rozwiąże sprawy. To jest człowiek do rozwiązywania problemów. Ci ludzie zawsze są okryci właśnie takim nimbem tajemnicy, ale ty pewnie siebie tak nie postrzegasz.
Nie, w ogóle to nie jest tak romantyczne. Ja po pierwsze w ogóle nie negocjuję w sprawach jakichś porwań czy jakichkolwiek przestępstw. To jest pierwsza rzecz. Po drugie, to nie wygląda aż tak romantycznie, ale to jest to, że no jesteś człowiekiem, którego angażują wtedy, jak jest skomplikowana sytuacja, bo klienci mają zaufanie do tego, że ja na bazie tego, co wiem, umiem, potrafię i tak dalej, Wniosę coś, co w znaczący sposób poprawi sytuację. Często chodzi tu o duże kwoty czy jakieś inne historie. Z drugiej strony to musi być wszystko bardzo poufne. To nie jest tak, jak może, wiesz, w szpiegowskich historiach, no ale z normalną, dużą firmą. Ostatnio na przykład podpisałem taki NDA, zobowiązania poufności, że mi nawet nie wolno powiedzieć, dla kogo pracuję i kara tam jest 100 tysięcy złotych, no więc wiesz, to wiadomo, że się o tym nie opowiada, chociaż byłyby to fascynujące rzeczy.
Mhm.
Pierwsza rzecz. Po drugie, jak patrzysz, co tam różni ludzie na YouTubie pokazują, jako wielkich guru się przedstawiają, to byś powiedział, panowie, z czym do ludzi, nie? Ale okej, no taki mam zawód, że klienci sobie również bardzo cenią poufność, nie? Bez tego bym tego nie mógł wykonywać.
No ale to jak potem wpisać sobie do CV taką współpracę?
Ale ja nie mam CV w ogóle.
No właśnie.
Ja od 30 lat jestem angażowany przez klientów na bazie mojej reputacji. Klienci mnie znajdują.
To bardzo komfortowa sytuacja.
No to jest bardzo komfortowa sytuacja, ale ja o tym też mówię, jak to zrobić. Ostatnio nawet taki film opublikowałem, jak stać się pożądanym partnerem biznesowym czy pracownikiem na przykład. Bo to jest dość prosty proces, tam można sobie na moim kanale znaleźć. Generalnie chodzi o to, że większość ludzi się ugania. Ugania się za dobrą pracą, za dobrym klientem. I ta dobra praca i ten dobry klient to jest trofeum do zdobycia.
Mhm.
A to trzeba odwrócić. To trzeba zrobić tak, żebyś ty był tym trofeum, żeby ludzie byli zadowoleni, że na ciebie trafili. Powiedzieli, wow, super, że mam kogoś takiego.
I po ten film zapraszam do Alexa. Słuchajcie, ale no to skoro tak umiesz negocjować i w tym siedzisz, to czy byłbyś w stanie nam wynegocjować jeszcze jedną porcyjkę tej baklawy albo pistacji?
Wiesz co?
Jak to jest w takiej skali mikro?
Słuchaj, no w skali mikro to, wiesz, taki film kiedyś wrzuciłem, zabawne negocjacje w sklepie. Jak kupowaliśmy dla mojej żony taki pokrowiec na ubrania, który był sprzedawany wyłącznie z całym ubraniem.
Pamiętam ten. Mhm.
No i w końcówce kupiłem ten pokrowiec razem ze skarpetkami. <laughs> Tak.
Tak.
Ale tu bym tego nie robił. Wiesz dlaczego? Bo to są ludzie, którzy niedawno rozpoczęli działalność w tym miejscu.
Mhm.
To nie jest dobre miejsce. Tu nie ma dużego ruchu.
Mhm.
I jeżeli już, to ja bym im chętnie pomógł, a nie negocjował coś za darmo.
Mhm.
Rozumiesz? To jest też kwestia tego typu, że nie wszystko, co potrafimy, to powinniśmy używać.
Mhm. Tak.
Że czasem wręcz odwrotnie. Zdarza mi się też odwrotnie. Mam na przykład jednego klienta, z którym negocjuję intensywnie.
Mhm.
Ale odwrotnie negocjuję.
Znaczy, w jaki... Nie rozumiem.
Bo mam w stosunku do niego dług wdzięczności i on ode mnie coś potrzebuje, ja bym to za darmo mu zrobił. A on mówi, ja się nie mogę na to zgodzić, nie?
Okej.
<laughs> Tak, i tak to wygląda.
No, jest coś na rzeczy. Rzeczywiście ja polecam Pistachio Box, bo obsługa w porządku, sympatyczny właściciel, z pochodzenia chyba Turek, uczynny, przyszedł, pokroił nam wprost do kamery pizzę pistacjową, więc myślę, że jeszcze tutaj wpadnę spróbować może kawki następnym razem.
Mhm. Mhm. Tak. Tak. No. Mhm. No. No, no. Daj znać, to wpadniemy razem, nie?
Dobrze, i nie będziemy negocjować, tylko sobie porozmawiamy, będziemy cieszyć się tą rozmową, bo rzeczywiście twój kanał uczy trochę też tego small talku, który jest ciężki dla introwertyków.
Mhm. Wiesz co? Wiesz co?
To jest bardzo ciekawe, że ty mówisz, że ty kiedyś byłeś introwertykiem, a teraz zupełnie wiesz, jak to możliwe?
Tak, tak.
Ktoś pomyśli.
O moje osobiste zdanie, ale jak to publikujesz, to będzie kupę komentarzy z protestami, że introwertycy, ekstrawertycy to są szufladki, w które się wrzuca ludzi, albo etykietki, którym się przykleja i ci ludzie potem patrzą na etykietkę i tak się zachowują.
Mhm.
Tak naprawdę. Czyli co do zasady wszyscy mamy bardzo szeroką gamę możliwych zachowań, tylko niektórzy są bardziej po tej stronie, inni są po tamtej, ale to tylko dlatego, że nie praktykują tej drugiej.
Mhm.
Bo się boją, mają swoje poczucie własnej wartości i tak dalej, i tak dalej.
Jak przestać być introwertykiem?
Nagrałem taki film. Jak ja to zrobiłem?
Dokładnie.
To już strasznie dawno temu.
Ale dlaczego tak kategoryzujemy tych introwertyków, a nie nagrywamy na przykład, jak przestać być zbytnim ekstrawertykiem? Bo to też może szkodzić.
Bardzo proste. Jak zobaczysz, to ten film jest z serii Zapytaj Alexa. Jak mnie jakiś widz zapytał, jak przestać być introwertykiem, to nagrałem taki film. Jakby ktoś mnie zapytał, jak przestać być ekstrawertykiem, to pewnie się zastanowił <laughs> i powiedział, dobra, tutaj to możesz zmienić, to będziesz bardziej wyrównany. No.
Mhm, mhm.
To cały trik polega na tym, żeby nie być w jakiejś wąskiej szufladzie, tylko mieć szeroką gamę możliwych zachowań. To jest dokładnie tak samo jak ja jestem normalnie do rany przyłóż anioł, ale spróbuj mnie zaatakować i zlekceważyć pierwsze ostrzeżenie.
Hm.
I to myślę, że tu jest ważne, żebyśmy nad tym pracowali jako ludzie. Ja mówię, szczególnie jako faceci, nie? To musimy mieć tą gamę, no ale tak naprawdę wszystkim ludziom się przydaje.
Zamyśliłem się teraz, a miałem już z tyłu głowy kolejne pytanie.
Mhm.
Żarłok TV.
Sposobności. Bardzo polecam film o sposobnościach.
Mhm.
O tym, żeby łapać te sposobności i tak jak je zdefiniowałeś.
Mhm. Mhm.
Koniecznie, koniecznie obejrzyjcie. Ale właśnie, bo oglądając swoje filmy można odnieść takie wrażenie, że dobrze zarabiasz, masz klientów, nie narzekasz na sferę pracy, no to powinieneś być strasznie zajętym człowiekiem.
Mhm.
Panie, zadzwoń do niego, panie, ja nie mam czasu, ja zarobiony jestem. Ale okazuje się, że No, bardzo miło, że zagościłeś w skromne progi mojego Matiza, po pierwsze.
Z wielką przyjemnością, po pierwsze. Po drugie, ja myślę, że jednym z elementów wolności jest też wolność dysponowania swoim czasem. Prawda? Że mamy dwa, tak naprawdę potrzebujemy dwa rodzaje wolności. Pierwsze, że możesz zrobić, że wolno ci zrobić, co chcesz, prawda? Czyli nie ma zakazu, żebyś coś robił, ale drugi rodzaj wolności, że możesz sobie na to pozwolić. Jak sobie mogę pozwolić na to, że sobie tutaj teraz siedzę z tobą i rozmawiam, piękna pogoda jest, jak skończymy, to pójdę, spotkam się z moją żoną, pójdziemy pewnie sobie na planty porozmawiać i spędzimy sobie miło czas, no to jest bardzo istotna rzecz. Oczywiście jak trzeba się spiąć, to się trzeba spiąć, prawda? Ale to nie ciągle.
Czas dla rodziny, dla przyjaciół, dla bliskich to jest coś bardzo ważnego i coś, co nas tworzy, coś, co nas charakteryzuje i jest sednem życia.
Mhm. Tak.
Więc jeżeli, być może, nie wiem, ja próbuję. Jeżeli <laughs> będziecie oglądać filmy Alexa, to może coś wyciągniecie dla siebie. No a jeżeli mój bohater dzisiejszy nie przypadł wam do gustu pod kątem tego, co mówi, to napiszcie, dlaczego, czy czujecie tutaj jakiś fałsz, ale merytorycznie proszę, zajrzyjcie, <laughs> obejrzyjcie kilka filmów, bo ja specjalnie rozciągam dzisiaj formułę Żarłok TV, żeby pokazać gościa z zupełnie innej bajki, chociaż oczywiście przy pysznych pistacjach w Krakowie, w piękną jesienną pogodę. Słuchajcie, sama przyjemność.
No, dokładnie tak jest. Poza tym, jeżeli coś wam się nie spodoba, no to okej, to dajcie gdzieś łapkę mi na dół, a nie tobie, bo to nie twoja wina. Jeszcze, jeżeli już ktoś ogląda moje filmy, to ostrzegam. Pierwsza rzecz to jest, gdyby wszyscy postępowali tak jak ja, to by się gospodarka załamała. Bo gospodarka potrzebuje tych, którzy mówią więcej, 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 mimo że mają dość, mówią więcej, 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 no i potem w którymś tam momencie przewracają się na zawał serca albo popadają w alkoholizm, ale gospodarka potrzebuje takich ludzi, więc nie róbcie wszyscy tak jak ja, proszę.
Tak więc jeżeli dzisiaj było wam za słodko, tak, bo Żarłok TV lubi pożartować, chociaż ty też lubisz pożartować właśnie, bo żarty na twoim kanale są na bazie tej semantyki.
No wiesz co, no pierwsza rzecz to bardzo ważna, żeby nie brać siebie samego zbyt serio. Prawda? Ja generalnie, może się czasem zdarza, bo któż jest idealny, jak już żartuję, to raczej żartuję z siebie, bo to jest okej, nikomu krzywdy nie robię, ale trzeba mieć taki pewien luz, no.
Mhm.
No co zrobić? No co, ciągle na spięciu, po co?
Tak więc jeżeli było dzisiaj wam zbyt słodko od tego miodu, który tutaj sobie laliśmy i sączyliśmy, to zamierzone. Dlatego <laughs> poszliśmy do pistacjowego pudełka.
Ja kończę dzisiaj ten odcinek i cieszy mnie, że pod statywem jest jeszcze druga porcja. <laughs> I was zapraszam do przyszłych odcinków, kolejnych gości i do kanału Alexa Barszczewskiego.
Dziękuję bardzo za zaproszenie i wszystkim życzę samych słodkości w życiu. Tak, żeby, bo to życie mamy jedno, nie? Jak mamy jedno życie, to trzeba się starać, żeby dobrze przeżyć. I na tym chyba zakończymy dzisiaj.
Tak, ale czasami warzywka też się przydadzą.
No oczywiście, tak, oczywiście. Ja powiedziałem bardziej w sensie słodkości, nie tylko jeśli chodzi o zawartość cukru.
Okej. Kurczę, no to tu będzie już cięcie.
Masz? No to kat, nie? <laughs> Dziękuję.
Synchronizacja końcowa.